Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że czegoś głęboko pragniesz, ale czujesz, że jest to zawsze poza zasięgiem? Wyobraź sobie przemianę tego uczucia chcę w mam, radykalnie zmieniając swoje postrzeganie i rzeczywistość. Dziś chcę podzielić się czymś, co zmieniło moje życie i może zmienić także twoje. Rewolucyjną ideą, która ujawnia, jak wszechświat odpowiada na nasze myśli i słowa w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Jeśli jesteś zmęczony życiem w niedostatku i chcesz nauczyć się, jak przyciągać obfitość i spełnienie, zostań ze mną. Razem odkryjemy sekret manifestowania niezwykłego życia, pełnego celu i radości. To zaproszenie do głębokiej transformacji, gotowy by odkryć? W świecie, który często wydaje się obojętny na ludzkie cierpienie, pojawia się rewolucyjna koncepcja. Idea, że chcę, można przekształcić w mam, odsłaniając nowy wymiar samopostrzegania i wzmocnienia. Ile razy słyszeliśmy frazę Bóg nie daje ci więcej niż możesz znieść. To stwierdzenie kwestionuje konwencjonalne rozumienie modlitwy i pragnienia, sugerując, że wbrew powszechnemu przekonaniu wszechświat posiada ukryty porządek, system działający poza naszym bezpośrednim zrozumieniem. Prawda jest taka, że wszystko, o co moglibyśmy prosić lub czego pragnąć, jest już w naszym zasięgu. Po prostu tego nie doświadczamy. Zakłada się, że wszystkie wydarzenia, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe, zachodzą jednocześnie, a wszystko, co potrzebne, to dostęp do tego morza nieskończonych możliwości. Kluczem do odblokowania tej rzeczywistości jest triada działań: myśl, słowo i czyn. Każda myśl, którą mamy, każde słowo, które wypowiadamy i każde działanie, które podejmujemy, kształtują rzeczywistość, której doświadczamy. To zrozumienie sugeruje, że nie jesteśmy na łasce obojętnego wszechświata, ale raczej aktywnymi współtwórcami naszego własnego doświadczenia. Przeformułowanie naszego sposobu myślenia z chcę na mam nie tylko potwierdza naszą moc działania, ale także dostosowuje nas do duchowych i ponadczasowych dynamik wszechświata. Jeśli twoja modlitwa brzmi: proszę, daj mi to, czego potrzebuję dziś, aby przetrwać, trudno ci będzie otrzymać to, czego potrzebujesz, ponieważ to stwierdzenie wynika z ukrytego przekonania, że obecnie nie posiadasz tego, co niezbędne. W przeciwnym razie nie prosiłbyś o to. Ta fundamentalna myśl, którą książka Neale'a Donalda Walscha Rozmowy z Bogiem opisuje jako myśl sponsorującą, wywiera znaczący wpływ na tworzenie twojej rzeczywistości z chwili na chwilę. Zatem jeśli prosisz o coś lub mówisz chcę czegoś, wszechświat ma tylko jedną odpowiedź na takie stwierdzenie. Istotnie chcesz, bo nie masz. W ten sposób wszechświat interpretuje twoje poczucie niedostatku i w odpowiedzi wysyła więcej niedostatku.
I to jest prawidłowe, ponieważ wszechświat zawsze odpowiada tak. Ważne jest, aby to zrozumieć. Wszechświat ma uniwersalną odpowiedź na każdą myśl. I ta odpowiedź zawsze brzmi tak na wszystko, co myślisz, czujesz, mówisz lub robisz. Pozytywną stroną jest to, że boska inteligencja nigdy nie mówi nie. Negatywną stroną jest to, że dla tych, którzy nie wiedzą, jak działa ten system, boska inteligencja zawsze mówi tak. Więc jeśli mówisz, jestem zmęczony i mam dość tego, że moje życie jest takie, boska inteligencja odpowiada tak, to prawda, jesteś osobą zmęczoną życiem. I to się utrwala, ponieważ wysyłasz do wszechświata uczucie rozczarowania życiem. Ta wibracja zostanie do ciebie zwrócona. Prawidłowe stwierdzenie brzmi, moje życie jest wspaniałe. Kiedy mówisz, chcę więcej pieniędzy, boska inteligencja odpowiada tak i będziesz doświadczać braku pieniędzy, ponieważ deklarujesz to, co jest dla ciebie prawdziwe, brak pieniędzy. Właściwe jest stwierdzenie. Pieniądze przychodzą do mnie coraz więcej z każdym dniem. Jeśli wierzysz w moc transformacji i chcesz nauczyć się skuteczniej manifestować swoje pragnienia, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych treści. Zostaw komentarz, dzieląc się swoimi doświadczeniami lub wątpliwościami dotyczącymi prawa przyciągania i nie zapomnij polubić filmu, aby wspierać tę niesamowitą podróż. Stwórzmy razem życie, o którym zawsze marzyliśmy. Teraz ważne jest, aby zrozumieć, że nie chodzi tylko o wybieranie odpowiednich słów, czy zaczynanie nadmiernie analizować każde zdanie. Nie ma potrzeby obsesyjnego skupiania się na każdej wypowiedzianej sylabie. Jednak kluczowe jest, abyś dogłębnie zbadał swoje myśli, czyli fundamentalną ideę, która jest źródłem twoich słów. Istotne jest, aby się nad tym zastanowić. Jeśli twoje słowa wynikają z postrzegania niedostatku i idei, że nie ma wystarczająco, ciągle prosząc o więcej, początkowo próbujesz przezwyciężyć przekonanie, że zasoby są niewystarczające, co jest niezwykle trudne, ponieważ jest to twoje podstawowe przekonanie. I w tym momencie myśl, która może przechodzić ci przez głowę, to wszystko brzmi idealnie w teorii, z wyjątkiem sytuacji, gdy czyjeś doświadczenie jest konsekwentnie doświadczeniem niedostatku. Jak moglibyśmy myśleć inaczej, gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać? Odpowiedź na to pytanie jest taka sama jak ta, którą dali wszyscy wielcy mistrzowie duchowi. Ta metaforyczna i symboliczna odpowiedź może nie być odpowiedzią, której szukasz lub chciałbyś usłyszeć. I właśnie dlatego tak ważne jest zrozumienie pewnych koncepcji. Różnica między prawem przyciągania a manifestacją to temat, który fascynuje wielu. Ale czy wiedziałeś, że historycznie prawo przyciągania sięga hermetystów z I lub II wieku naszej ery? Wierzyli oni w moc umysłu i używali terminu prawo przyciągania.
Później w XXI wieku Phineas Quimby jeszcze bardziej rozpropagował tę ideę, po której nastąpiły wpływowe dzieła, takie jak Myśl i bogać się Napoleona Hilla. Ten ruch filozoficzny zakłada, że istnieje uniwersalna moc, która gdy zostanie właściwie zmobilizowana z odpowiednim przesłaniem, może materializować pragnienia. Oczywiście ta idea została przyjęta, a nawet zniekształcona przez niektórych zwolenników tego, co pejoratywnie nazywa się magicznym myśleniem lub pseudonauką. Jednak nie można zaprzeczyć, że istnieje autentyczna podstawa prawa przyciągania, mimo że często jest ona otoczona warstwami nieporozumień, które mogą przesłaniać jej prawdziwy potencjał. Prawo przyciągania jest często synonimem manifestacji, o ile oba pojęcia dotyczą mocy wprowadzania intencji i pragnień w rzeczywistość. Kluczowym punktem jest jednak to, że wszyscy nieustannie manifestujemy coś w naszym życiu, często w nieefektywny sposób i bez stosowania odpowiednich technik, które mogłyby zmaksymalizować potencjał do prawdziwego manifestowania tych intencji. Zrozumienie, jak działa mózg i jak te techniki można zastosować w życiu człowieka, jest kluczowe. Tajemniczy klucz leży w tym, jak sprawić, by informacja pozostała w podświadomości. Twierdzenie „mam to” może zadziałać lub nie, ponieważ jesteśmy stale rozpraszani przez niezliczone rzeczy. Jednak gdy nauczymy się uzyskiwać dostęp do naszego poziomu podświadomego, możemy nauczyć się manipulować nim poprzez różne techniki. Używając tych technik, można zmaksymalizować absorpcję tej informacji. Wyobraź sobie rozwinięcie umiejętności świadomego zaszczepienia swojej intencji. Czy potrafisz wyobrazić sobie wspaniałe rzeczy, które zamanifestowałbyś w swoim życiu? Pewne praktyki medytacyjne mogą mieć głęboki wpływ na fizyczny mózg, demonstrując moc, jaką mamy nad naszymi umysłami. To godny uwagi przykład tego, jak stała praktyka może przekonfigurować twój mózg. To prowadzi nas do głównej idei prawa przyciągania. Kiedy jesteśmy zdyscyplinowani i otwarci, jesteśmy zdolni przekształcić wyzwania fizyczne i mentalne w osiągnięcia. Ale jak dostajemy się do tej mocy? Odpowiedź wiąże się z fenomenem pola wibracyjnego. Fale mózgowe oraz energia czy wibracja serca odgrywają tutaj kluczową rolę. Na przykład pole wibracyjne serca jest niezwykle potężne i można je wykryć z odległości 1 do 2 metrów. Ta siła nie tylko ilustruje różnicę między mitami a rzeczywistością, ale także to, jak wibracje mogą wpływać na otoczenie.
Pole wibracyjne odgrywa kluczową rolę w ludzkich interakcjach. Ludzie emitujący pozytywną energię, nieoceniający, przyjemni i szanujący naturalnie przyciągają innych do siebie. Podobnie jak zjawisko metronomów na stole, które ostatecznie synchronizują swoje ruchy, my ludzie także synchronizujemy nasze energie w odpowiedzi na wibracje wokół nas. Jeśli ktoś blisko emituje chaotyczną wibrację, może niechcący wpłynąć na innych w podobny sposób, podobnie jak spokojna osoba może przynieść spokój tym wokół siebie. Wszyscy nosimy w naszych pamięciach dzieciństwo, które jest zakodowane w naszym podświadomym umyśle. I dopóki nie staniemy się świadomi, że te wspomnienia wpływają na każdą decyzję, jaką podejmujemy oraz na każdy związek, który utrzymujemy, nie możemy dokonać zmian. Wiele naszego zachowania jest programowane od najmłodszych lat. Zostaliśmy warunkowani jako dzieci, aby przyjąć zestaw przekonań i sposobów myślenia oraz odczuwania o naszym środowisku i relacjach. Żyjemy więc z tym przez dziesięciolecia, dopóki nie zaczniemy być tego świadomi. Ale często powtarzamy te wzorce, dopóki coś poważnego nie wydarzy się, jak smutek, zerwanie lub inne wydarzenie, które nas obudzi. Jest powszechnie wiadomo, że jeśli powiesz sobie, że coś jest niemożliwe, z definicji staje się rzeczywiście niemożliwe. Kiedy ludzie przyjmują takie podejście, w pewien sposób rezygnują ze swojej zdolności do działania. Faktem jest, że wszechświat nie przejmuje się tobą, ponieważ nie ma zdolności do przejmowania się. Nie ma zewnętrznej istoty, która decyduje o twoim losie na podstawie tego, czy jesteś dobry czy zły. Jednak mamy ogromną moc wewnątrz nas, aby kontrolować nasz własny los, a słuchając wewnętrznych krytyk, ograniczasz własne przekonania. Ale jak możesz poprawić swoje przekonania? Odpowiedź na to pytanie tkwi w zrozumieniu niesamowitej mocy, która tkwi w tobie. Kiedy każdego dnia siadasz i mówisz: nie jestem godny, nie zasługuję na miłość, to niemożliwe, jestem oszustem, nie mogę. Jest to jak budowanie więzienia wokół siebie, cegiełka po cegiełce. Rozumiejąc i uznając niesamowitą moc wewnątrz ciebie, aby zmienić swój los, mogą wydarzyć się rzeczy niezwykłe. W ten sposób przechodzisz od przekonania, że inni są odpowiedzialni, do faktycznego przejęcia kontroli. Załóżmy, że chcesz nauczyć się, jak przełamać te ograniczające przekonania i stworzyć bardziej pozytywne przekonania, które cię wspierają. To pozwoli ci poczuć się emocjonalnie wolnym i zacząć przyciągać więcej tego, czego pragniesz w swoim życiu. Zaczniesz przyciągać więcej tego, czego pragniesz w swoim życiu.
I jest to możliwe, ponieważ gdy pozbywasz się ograniczających przekonań, otwierasz przestrzeń na nowe możliwości i doświadczenia. Ten proces zmiany nie jest natychmiastowy, ale z poświęceniem i praktyką możesz całkowicie zmienić swoją rzeczywistość. Pomyśl o tym, jak wielu ludzi sukcesu, zarówno sławnych, jak i nie, mówi o znaczeniu zmiany mentalności. Twierdzą, że sukces nie polega tylko na okolicznościach czy szczęściu, ale na pozytywnej mentalności i ciągłym działaniu. Kiedy zaczynamy wierzyć w naszą własną wartość i zdolność, zaczynamy działać w sposób odzwierciedlający te przekonania, a wszechświat odpowiada zgodnie. Skuteczną techniką rozpoczęcia tej zmiany jest codzienna praktyka pozytywnych afirmacji. Afirmacje te powinny być jasne, konkretne i zawsze w teraźniejszości. Na przykład zamiast mówić „chcę być szczęśliwy”, powiedz „jestem teraz szczęśliwy”. Tworząc przekonanie, że już posiadasz to, czego pragniesz, programujesz swój umysł do poszukiwania i dostrzegania dowodów tej rzeczywistości. Może to wydawać się proste, ale jest to potężna praktyka, która może mieć głęboki wpływ na dłuższą metę. Kolejnym ważnym aspektem jest wizualizacja. Kiedy wyraźnie wizualizujesz swoje cele i pragnienia, jak gdyby już zostały zrealizowane, wysyłasz potężny komunikat do swojego podświadomego umysłu. Wizualizacja pomaga stworzyć poczucie pewności i zaufania, które są niezbędne do manifestowania Twoich pragnień. Poświęć kilka minut każdego dnia na zamknięcie oczu i wyobrażenie sobie swojego życia marzeń, poczuj pozytywne emocje związane z tą rzeczywistością i utrzymuj ten obraz w swoim umyśle. Oprócz afirmacji i wizualizacji, kluczowe jest również utrzymywanie stanu ciągłej wdzięczności. Wdzięczność ma moc transformowania Twojej energii i wyrównywania Cię z wyższymi częstotliwościami wibracyjnymi. Kiedy czujesz wdzięczność za to, co już masz, niezależnie od tego, jak duże czy małe to jest, przyciągasz więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Utwórz nawyk codziennego pisania przynajmniej 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To pomoże utrzymać Twoją uwagę na pozytywnych rzeczach i przyciągnie ich więcej do Twojego życia. Pamiętaj również o dbaniu o swoje fizyczne, emocjonalne i psychiczne samopoczucie. Medytacja na przykład jest potężnym narzędziem, które może pomóc Ci się połączyć z Twoją wewnętrzną istotą, utrzymać spokój i skupienie. Regularna praktyka medytacji może zmniejszyć stres, zwiększyć klarowność umysłu i wzmocnić Twoje połączenie ze swoim wewnętrznym ja.
Poświęcanie codziennie czasu na medytację może być transformujące. Dodatkowo otaczaj się ludźmi, którzy wspierają Twoje cele i mają pozytywną mentalność. Środowisko, w którym przebywasz, może mieć znaczący wpływ na Twój zdolność do utrzymywania pozytywnej mentalności i przyciągania tego, czego pragniesz. Staraj się przebywać w towarzystwie osób, które Cię wspierają, motywują i inspirują do bycia najlepszą wersją siebie. Inną istotną praktyką jest praktyka odpuszczania. Często jesteśmy tak skupieni na naszych pragnieniach i celach, że przywiązujemy się do nich zbyt mocno, co powoduje uczucie niepokoju i oporu. Ważne jest, aby pamiętać, że gdy już ustalisz swoje intencje i podejmiesz niezbędne działania, musisz puścić i zaufać procesowi. To nie oznacza rezygnacji z celów, ale raczej uwolnienie nadmiernego kontrolowania i pozwalanie, aby wszechświat robił swoje. Zaufanie jest kluczowym elementem tego procesu. Wiesz, że wszechświat działa na twoją korzyść, nawet gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. Wiara i zaufanie są niezbędne do utrzymania pozytywnej i otwartej mentalności. Pamiętaj, że wszystko dzieje się we właściwym czasie i sposobie. Cierpliwość i wytrwałość są cnotami, które powinieneś pielęgnować. Bądź elastyczny i otwarty na nowe możliwości. Czasami to, czego pragniesz, może nie przyjść dokładnie w sposób, w jaki sobie wyobrażałeś, ale może przyjść w sposób jeszcze lepszy. Bądź otwarty na rozpoznawanie i akceptowanie tych możliwości, gdy się pojawią. Bądź czujny na znaki i synchroniczności, które wszechświat wysyła w twoją stronę. Są one wskazówkami, że jesteś na właściwej drodze. Akcja inspirująca jest kluczowym elementem manifestowania swoich pragnień. Nie wystarczy myśleć pozytywnie i wizualizować cele. Musisz również podejmować konkretne działania w ich kierunku. Akcja inspirująca pochodzi z intuicyjnego miejsca i jest zgodna z twoimi pragnieniami. Zwracaj uwagę na pomysły i impulsy, które się pojawiają i działaj zgodnie z nimi. Te działania często są prowadzone przez twoje wyższe ja i mogą prowadzić do zdumiewających rezultatów. Pamiętaj, że podróż jest tak samo ważna jak cel. Ciesz się każdym krokiem i celebruj swoje małe zwycięstwa. Każdy postęp, nawet najmniejszy, jest znakiem, że poruszasz się we właściwym kierunku. Kultywuj mentalność wzrostu i zawsze bądź gotowy do nauki i rozwoju. Na koniec pamiętaj, że zasługujesz na wszystko, czego pragniesz. Często nasze własne ograniczające przekonania uniemożliwiają nam osiągnięcie naszych celów. Pracuj nad pokonaniem tych negatywnych myśli i zastąpieniem ich pozytywnymi i wzmacniającymi przekonaniami.
Zasługujesz na życie pełne obfitości, radości i spełnienia. Wierz w proces, pozostań skoncentrowany i kontynuuj postęp z determinacją i wiarą. Wdrażając te praktyki w swoje codzienne życie, jesteś na właściwej drodze do przemiany swoich pragnień w rzeczywistość. Każda myśl, słowo i działanie się liczą. Masz moc tworzenia życia swoich marzeń i wszystko zaczyna się od decyzji o zmianie swojej mentalności i wyrównaniu z nieskończonymi możliwościami, które wszechświat ma do zaoferowania. Jeśli dotarłeś tutaj, oznacza to, że jesteś zaangażowany w swoją osobistą transformację. Nie zapomnij zapisać się na kanał, aby śledzić więcej treści takich jak ta. Polub wideo i podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Razem możemy kontynuować eksplorację i rozwijanie naszego potencjału. Dajmy życiu transformować się krok po kroku.